Mam taką sprawę. Zaginął żołnierz z mojego królestwa. Gdzieś na Antarktydzie. Ale krążą legendy o tym, że ma miecz, który coś dobrego umie zrobić. Ten, kto mi go znajdzie, dostanie miecz. Wchodzimy w to. Więc taki jest plan. Major Władysław opowie wam, co będziemy tam robić. Dzień dobry, nazywam się major Władysław. Jest taki plan. Jedziemy takim jednym statkiem na Antarktydę, który wam zaraz pokażę, a potem go szukamy. Okej, okej. Wow, całkiem niezły statek. No, naprawdę. Jest z drewna bukowego i jest wytrzymały. Można uwieść słonia. Hmm, nawet nie, niezłe jakby materiały. No do, tak, tak. A, co te tak? A! Co się śmiejecie? Na pokład włazić. No dobra. Jak się on odnosi do Rady Trzech? Ech.